Jest to wyzwanie dla każdego kaznodziei próbować wytłumaczyć naturę Trójcy Świętej. Więc trochę, żeby się schować, <laughs> to zacznę anegdotą teologiczną. Jak to przychodzi do nieba święty Augustyn, święty Tomasz z Akwinu i błogosławiony Duns Szkot. No i wchodzi najpierw Augustyn spotkać się z Bogiem Trójjedynym, rozmawia z Duchem Świętym, rozmawia z Bogiem Ojcem, rozmawia z Jezusem Chrystusem. No i wychodzi z tego spotkania i mówi: teraz już rozumiem, jak wspaniały jest Bóg. On jest wypełnieniem wszystkich naszych pragnień. Wchodzi Tomasz z Akwinu, rozmawia z Bogiem Ojcem, Duchem Świętym i Panem Jezusem. I po kilku minutach wychodzi, mówi: Bóg jest trójjedyny, a jednocześnie prosty. To jest największe i niekończące się szczęście móc Go widzieć i w nieskończoność Go poznawać. Tomasz mówi: mam w sobie jeden wielki zachwyt, teraz już wszystko rozumiem. No i wchodzi Duns Szkot, autor wielu tekstów i traktatów o Trójcy Świętej. Nie ma go dziesięć minut, trzydzieści minut, mija kilka godzin. Augustyn z Tomaszem zaczynają się niepokoić. I po kilku godzinach wychodzi najpierw Bóg Ojciec, potem Syn Boży i Duch Święty. Ocierają pot z czoła i mówią: teraz to my sami siebie już nie rozumiemy. I może istoty Trójcy Świętej nie obejmiemy rozumem, ale jednak spróbujmy trochę się do niej przybliżyć. Bo prawda o Trójcy Świętej, że Bóg jest jeden w trzech odrębnych osobach, to ta prawda, chociaż przekracza nas, nasz umysł, to jednak od samego początku jest czymś tak fundamentalnym, że chrześcijanie byli zgodni i również do dzisiaj w tym jest pełna zgoda wśród wszystkich chrześcijan, że każdy, kto odrzuca objawioną prawdę o Trójcy Świętej, nie może nazywać się chrześcijaninem. Bracia i siostry, my tą prawdą jesteśmy przeniknięci. Rozpoczynając mszę świętą, każdy z nas co zrobił? Przywołał Trójcę Świętą. Każdy z nas wykonał znak krzyża.
Każdy chrześcijanin, który chce zacząć się modlić, najpierw rozpoczyna od wezwania Trójcy Świętej, które, która się, to wezwanie zawiera się w znaku krzyża. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I tym gestem jednocześnie za każdym razem uświadamiam sobie, że w tym momencie dotykam Ojca, dotykam Syna i dotykam Ducha Świętego, którzy są we mnie od czasu chrztu. Tym gestem zapraszam za każdym razem Boga, aby włączył mnie w swoją wspólnotę Ojca, Syna i Ducha Świętego. Modlitwa do Trójcy Świętej to jest pierwsza modlitwa, której każdy z nas się nauczył. Myślę, że zanim znaliśmy Ojcze Nasz, znaliśmy już znak krzyża. I za każdym razem, kiedy wykonujemy znak krzyża, zanurzamy się w miłującą obecność Boga Trójjedynego. I Bóg objawiał stopniowo tę prawdę o sobie. W Księdze Rodzaju mamy opis stworzenia świata. Bóg mówi: uczyńmy człowieka na swój obraz. Więc już w pierwszym wieku ojcowie Kościoła mówili, że zobaczcie, już tutaj jest ukryta tajemnica Trójcy Świętej. Człowiek został stworzony na obraz Trójcy. A potem mamy wizytę trzech aniołów u Abrahama. Ojcowie Kościoła mówią, Bóg Trójjedyny przychodzi do swojego proroka. W księdze proroka Izajasza cały czas jesteśmy w Starym Testamencie. Czytamy opis aniołów, którzy widząc Boga wołają w zachwycie. Święty, święty, święty. Trzy razy wymawiają słowo święty, czyli On jest inny, inny, inny. To jest modlitwa zasłyszana w niebie i ona jest też włączona do mszy świętej. Po każdej prefacji modlimy się z aniołami w niebie do Trójjedynego Boga. Święty jest Ojciec, święty jest Syn i święty jest Duch, Pan Bóg zastępów. W Starym Testamencie ludzie nie byli w stanie, Bóg się, jak widzimy, objawiał prawdę Trójcy Świętej, tylko że w Starym Testamencie ludzie nie byli w stanie tego pojąć, ponieważ nie znali jeszcze trzeciej osoby Trójcy Świętej. Nie znali Syna Bożego. I w końcu przychodzi Bóg do Maryi. Mamy zwiastowanie. I co się dzieje?
Zauważmy, jest obecna cała Trójca Święta. Kiedy Archanioł zwiastuje Maryi, że zostanie matką, jest powiedziane wyraźnie, że Bóg go wysłał, aby jej zwiastować, iż porodzi Syna Bożego i stanie się to za sprawą Ducha Świętego. Jest to więc pierwsze objawienie tajemnicy Trójcy Świętej w Nowym Testamencie. Mamy Boga Ojca, mamy Syna Bożego i mamy Ducha Świętego, którzy są przy Maryi. I podobnie przy chrzcie Pana Jezusa objawia się cała Trójca Święta. Syn Boży stoi na brzegu, Bóg Ojciec daje mu świadectwo swoim głosem, mówi: to jest mój Syn umiłowany, a Duch Święty objawia się nad Jezusem w postaci gołębicy. Zanim Pan Jezus wstępuje do nieba, mówi do apostołów: idźcie i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Również kiedy Chrystus zapowiada zesłanie Ducha Świętego na apostołów, mówi, że będzie prosił Ojca, a przyjdzie Pocieszyciel i Duch Święty. Duch Święty. Jaki z tego wniosek? Że tam, gdzie jest Jezus, jest Duch Święty i Bóg Ojciec. A tam, gdzie jest Duch Święty, jest Bóg Ojciec i Syn. Zawsze jest Trójca Święta. Na wykładzie z teologii pewien wykładowca zapytał, kim jest Bóg? I zgłosił się jeden student i mówi: Bóg to absolut. I wykładowca mówi: to prawda, co powiedziałeś, ale jeżeli komuś byś tak powiedział na ulicy, to ten człowiek popukałby się w głowie i miałby, popukałby się po głowie i miałby rację. Bo Bóg to jest miłość. I to jest jedyny klucz, aby móc zrozumieć Jego naturę. Miłość jest jedynym kluczem, żeby pojąć naturę Trójcy Świętej. Skoro Bóg jest miłością, to gdyby był sam, to kochałby samego siebie. Tylko samego siebie by kochał. Byłaby to miłość egoistyczna. A wiemy, że taka miłość nie daje szczęścia. Zresztą na poziomie naturalnym to wyczuwamy, że żadne stworzenie nie może zaspokoić siebie samego. I jedyną naszą nadzieją rzeczywistego nasycenia jest uznanie, że źródło naszej radości znajduje się poza nami. Kochać to odnajdywać własne dobro poza samym sobą.
Więc miłość jest ekstatyczna, w tym sensie, że wypędza nas z samych siebie, ponieważ kochamy, nie skupiamy się na sobie. Do miłości potrzebne są przynajmniej dwie osoby. Stąd relacja między osobami Bogiem Ojcem, Synem i Duchem Świętym. Więc kiedy kochamy, uczestniczymy w życiu Trójcy Świętej. Trójca Święta to jest niebo. Podobnie jest z modlitwą, którą tradycja Kościoła nazywa modlitwą czystą, że jeżeli zanurzamy się w Bożą obecność, której już nie jesteśmy w stanie objąć rozumem, to jednocześnie zaczynamy odkrywać szczęście, które jest udziałem Trójcy Świętej. Wchodzimy w rzeczywistość nadprzyrodzoną. To jest taki rodzaj szczęścia, który jest znacznie większy niż nasze uczucia, nasze emocje i nasze myśli. Mistrz Eckhart zachęca, my zaś trwajmy na modlitwach bez żadnych wyobrażeń. Bo jakiekolwiek już wyobrażenie w tym momencie przysłania nam Pana Boga. Jest zawsze mniejsze niż Bóg. Więc za każdym razem, tutaj zachęca Eckhart, żeby za każdym razem, kiedy na modlitwie uwalniamy nasz umysł od myśli i wyobrażeń, zaczynamy modlić się w ciszy, dotykamy istoty Trójcy Świętej. Nie kontempluję już swoich problemów, nie kontempluję swoich marzeń, nie kontempluję swoich trosk, tylko kontempluję Pana. Dotykam obecności Trójcy Świętej. Święty Tomasz z Akwinu nawet mówił, że kontemplacja to jest proste widzenie niewidzialnej prawdy. Ojciec Garrigou-Lagrange, taki tomista z dwudziestego wieku, dodaje, że to jest proste widzenie niewidzialnej prawdy połączone z zachwytem. Jeszcze jeden obraz na koniec, sprzed kilku dni, tak mi się nasunął. Teraz agencja kosmiczna NASA udostępniła film, że z kamery zamieszczonej na stacji kosmicznej można sobie poobserwować Ziemię. I sobie wszedłem, przyznam, poobserwowałem Ziemię. To jest bardzo ciekawe, że kiedy patrzy się na Ziemię z góry, to widać wyraźnie oceany, kontury kontynentów, lasy. Jak się patrzy z góry, to się wydaje, jakby to wszystko było bardzo blisko, że jest takie przeźroczyste. Ale gdybyśmy z tej stacji kosmicznej rzucili się w dół, to atmosfera by nas spaliła. Spaliłoby nas to, czego nie widać. Ale właśnie to, czego nie widać, jest bardzo realne.
To jest niczym kontemplacja. Proste widzenie niewidzialnej prawdy połączone z zachwytem. Myślę, że tu na ziemi dzięki modlitwie i kontemplacji możemy uczestniczyć w życiu Trójcy Świętej, ale też za każdym razem, kiedy kochamy, wychodzimy z siebie dla kogoś, dotykamy życia Trójjedynego Boga.